You don't know what you're doing. I wonder why you come around when you see this storm is brewing. Witam Was serdecznie na kanale Klasyka, nazywam się Karolina Ziętek a oto kolejny film z serii metamorfozy mojego mieszkania dzisiaj biuro. deski pomalowane, mm, pomalowałam je taką samą farbą jak właśnie do ścian więc jak wszystko wyschnie to myślę, że będzie naprawdę ładnie, tak czysto myślałam nad tym kolorem, ale stwierdziłam, że przerzucę go na dół, na szafki pod blatem i wtedy będzie naprawdę spójnie wszystko ładnie wyglądać. Więc nie jest to taka biel, bo jest to ten lniany kolor. Tam widać jakaś różnica pomiędzy białym sufitem, a, a tym właśnie odcieniem, więc tak cieplutko się zrobiło bardzo. I nie jest to taki skandynawski styl, tylko po prostu bardzo przytulny, tak przynajmniej mi się wydaje. Długo szukałam rozwiązania do tego biurka, jaką by tutaj nogę wstawić, żeby wszystko było takie bardziej stabilne. Odpowiedź nasunęła się sama. Coś ładnego drewnianego, znalezionego na świetniku, przy świetniku, pod moim blokiem, ktoś wyrzucił takie coś. To może było jakimś świecznikiem. Dokładnie nie wiem, jest tak fajnie zdobiony, widać, że jest takie sklejane, sklejane drewno. Naprawdę jest ciężkie, więc sobie to tak delikatnie odświeżę. Zmatowię jeszcze jakąś, może, bejcą pokryję, ewentualnie tylko lakierem. Dołożę coś tutaj od góry i będę miała piękną nogę. No, super. I za darmo. Najlepiej. Próbuję troszeczkę ochłodzić to drewno, bejcą. Numer i linka znajdziecie w opisie pod spodem. Jest to bejca, której używam do większości mebli w mieszkaniu, więc wszystko będzie takie ujednolicone I mam nadzieję, że z tym również się uda. Zmatowiona, czy złapie, zobaczymy i nałożę sobie bejce za pomocą takiej zwykłej gąbki kuchennej. No to jeszcze lakier i będzie pięknie. Pędzelkiem, lakier bezbarwny, półmatowy, i raz dwa. I to wszystko. Korzystając z tego, że nareszcie nadeszła wiosna, mogę sobie na ogródku pracować nad meblami, bo jest ciepło, jest pięknie, to jest krzesło, które dosłownie znalazłam na ulicy, na wystawkach wielkogabaretowych i jest to krzesło, które ma ponad 100 lat no jak widać jest troszeczkę zaniedbane, gdzieś pewnie było w piwnicy przetrzymywane, więc muszę troszeczkę je wygładzić usunąć te, te zacieki z farb tutaj naprawić siedzisko, ale przede wszystkim skoro jest to na powietrzu, to będę je dzisiaj czyścić Metamorfoza krzesła. Trzeba było tutaj wszystko zeszlifować. Oczywiście ten proces jeszcze będzie trwać. Mam jeszcze nogi do wyczyszczenia, zobaczcie jak to się prezentuje. Swoje przeszło to krzesło, no ale ma już ponad 100 lat. Eee, jeszcze jakieś resztki farby. Tutaj wszystko chcę zmatowić, żeby pokryć krzesło bejcą i z powrotem lakierem. Siedzisko zostało wyciągnięte przez e, mojego tatę. Trzeba było wyjąć wszystkie gwoździe i będę je przerabiać ktoś zrobił coś takiego bo siedzisko również było z ratanu no ale czegoś takiego już tutaj raczej nie zrobię, musiałabym oddać do fachowej renowacji i to jeszcze lepiej dla ko do kogoś, kto zajmuje się właśnie takim ratanem i naciąganiem go um, a że nie mam za bardzo czasu, to wykombinuję coś sama, więc ktoś kiedyś dociął coś takiego do tego krzesełka no i spoko, może nie wygląda profesjonalnie ale okej okay. Ja obiję to materiałem i po prostu z powrotem tutaj przymocuję szybko, tanio i bezproblemowo, a przynajmniej bez większych problemów. Wracam do wkładzenia i przygotowywania krzesła. Co taki szybki test, to też się daleko wyczyścić. Uff, I znowu zrobiłam bałagan, znowu wszystko jest w pyle, ale przepięknie jest oczyszczone krzesło. Bardzo mi się to podoba. No ale tak, na pewno pokryję je bejcą, żeby wszystko dokładnie wyrównać. Zobaczyłam, jakie są brudne po prostu te nogi, więc jeszcze dokładnie muszę umyć. Postaram się troszkę jeszcze rozjaśnić tutaj ten ratan. Troszkę go pościerałam, może akurat się uda, więc mocne, mocne mycie, a później bardzo szybkie bejcowanie, lakierowanie i to już będę miała gotowe. A to już naprawdę konkret... Krzesło umyte, nawet udało mi się troszeczkę ten ratan doczyścić, więc jest taki cieplejszy. No i teraz będę całość pokrywać bejcą. Będę chciała ją wcierać, dlatego użyję takiej zwykłej gąbki kuchennej. Z tego względu, że chcę, aby były takie, wiecie, gdzieś niegdzie gdzie przetarcia, aby było widać, że jest to bardzo stare krzesło, żeby nie było takie idealne, więc gąbeczką będę wcierać moją ulubioną. Bejce już się stała moją ulubioną, bo jej odcień jest przepiękny, jest taki chłodny i bardzo vintage, więc to jest w moich gustach, jak najbardziej. U819, taki dokładnie numer, zresztą dam Wam linki w opisie pod spodem, tam znajdziecie wszystkie produkty. Dobra, próbujemy. tak jest o wiele łatwiej przy takich nierównych powierzchniach właśnie przełożyć kąbeczką tak jakbyśmy myli taki mebel A na koniec utrwalam wszystko lakierem do drewna półmatowym, natural wood, 20. No, będzie można siedzieć. Czas obić to krzesło. Kupiłam w PEPKO taką poszewkę, bo jest naprawdę taka gruba i konkretna, jakby z takiego materiału właśnie obiciowego. No i ten kolor będzie idealnie pasować do elementów na dywanie też, więc tak zniszczę poszewkę, ale akurat tyle materiału potrzebuję. Tutaj jest to siedzisko, które było wcześniej przez kogoś. Zrobione, więc dotnę troszeczkę materiału, też w zapasie, żeby materiał zawinąć pod spód i żeby jakoś go zamocować. Mam dwa kleje też klej uniwersalny i klej do drewna, więc nie wiem, może jeszcze delikatnie złapię klejem. Mam też takie gwóźdki bez główek, żeby przebić i dobić tutaj. Mam jeszcze taker ale nie wiem, czy go użyję, bo musiałabym tutaj wbijać w boki, więc może się uda coś tutaj wykombinować, bo wydaje mi się, że ta kolorystyka będzie wyglądać super, tylko po prostu jakimś cudem muszę to tutaj zrobić. Gotowy. Jak możecie zobaczyć, niektórych gwoździ nawet nie widać, bo wystarczy poruszać troszeczkę materiałem i one wchodzą pod niego, ale na tyle mocno, że one nie są w ogóle wyczuwalne. Są to typowo takie stolarskie, więc je złapałam w tych miejscach i tutaj wzdłuż, i siedzisko jest. Ładnie się prezentuje, nie! i tak sobie jeszcze pomyślałam, że fajny byłby to i taki współczesny akcent, żeby zrobić te nóżki na czarno, ale tylko to, co wyda to? sprayem. Ja myślę, że będzie fajnie. Okleiłam i i gotowe. Taki czarny matowy element. A robi robotę. Ania niespodzianka. Kącik biurowy. Trzeba się za niego zabrać. Tata mi tutaj przerobił i. Obił deseczkami meblec IKEA. To jest szefka, która była w Łazience w publikacji. Stwierdziłam, że nie będę jej wyrzucać ani nic w tym stylu, tylko po prostu zostanie przerobiona i na pewno się przyda. To zwykła chyba malma, Malm? coś takiego, komoda. Tylko po prostu widać było, że była to IKEA, więc w ten sposób tata to przerobił. Odpowiem jeszcze od razu na Wasze pytania o deski gdzie takie kupić polecam nie szukać w budowlanych typu Castorama, Obi i tak dalej, ale po prostu w sklepach z drewnem. Te sklepy są niemalże w każdym mieście. Um nazywają się drewno lub sklep z drewnem więc nic odkrywczego, tam po prostu kupicie taniej, zawsze się też można dogadać przy większej ilości, nam zostały deseczki, więc tutaj były wykorzystane te takie ścinki z kuchni, jeżeli jeszcze nie wiedzieliście jak przerobiliśmy kuchnię to zapraszam Was serdecznie na film, bo jest już na kanale, więc tak tutaj do blatu tata dobił deseczki i tutaj do szafek, wymienił uchwyty, ja to wszystko przemalowałam no i ta noga to jest hit ta noga została znaleziona na śmietniku, dołożyliśmy tutaj deski od góry, żeby trzymał się ten blat i uważam, że to strzał dziesiątkę, takie szczęście mieliśmy z tym, że to zostało znalezione. No i teraz muszę tutaj wszystko umyć. Udekorować, żeby było ładnie. No blat jest, już jest troszkę zniszczony, ale sądzę, że jeszcze swoje zadanie będzie spełniać wzorowo. Tutaj można wyprowadzić kable, jeżeli ktoś będzie chciał pracować na komputerze, to też jak najbardziej tutaj można, więc taki kącik, który wydaje mi się bardzo funkcjonalny zostaje. biureczko bardziej takie odpicowane. Widzieliście już na wstępie jak wyglądało wcześniej i jak wygląda teraz i opowiem wam trochę o tej przemianie, bo wydaje mi się, że jest bardzo, bardzo ciekawa, a przede wszystkim nie kosztowała mnie praktycznie nic. Za darmo to zdecydowanie najlepsza cena. Za darmo miałam krzesło tam ten taki Taka noga i niektóre dekoracje. Ale zacznijmy od krzesła. Krzesło jest przepiękne, bardzo stare, ma grubo ponad 100 lat. I je znalazłam, znalazłam na ulicy, na wystawkach wielkogabaletowych. Ktoś chciał je wyrzucić. To krzesło byłoby przemielone. Po prostu zniszczone, więc bardzo się cieszę, że je znalazłam w swoim rodzinnym mieście. Wieczorem stwierdziłam, a zrobię sobie jeszcze taką rundkę: może akurat coś fajnego się znajdzie. I w ostatnią uliczkę wjechałam, jeszcze ślepą. Patrzę, jest krzesło. Ucieszyłam się, bo zobaczyłam tylko górę i zobaczyłam ratan, i stwierdziłam, biorę. Nieważne w jakim stanie jest to krzesło, bo potrzebuję tego ratanu, żeby dopasować do szafki, bo też mam takie elementy, tak jakby w pozostałych częściach tego pokoju, salonu, więc mówię, biorę. A później zobaczyłam, jakie to krzesło jest piękne stare, bardzo, bardzo stare i że niewiele miłości potrzebuje, żeby je odnowić, odrestaurować. Jak widzicie, to biurko jest bardzo duże. Ja je stworzyłam po to, żeby pracować tutaj na komputerze, przy komputerze i no żeby mieć takie swoje biuro plus toaletkę. Tutaj miałam komputer, a tutaj miałam lustro i sporo takich komudek z Ikei. To jest albo Malm, albo Alex, już nie pamiętam dokładnie. Było ich tutaj kilka. Miałam schowane kosmetyki, miałam tutaj lustro. Tu było moje miejsce pracy. Tutaj miałam krzesło i właśnie jak możecie tutaj zobaczyć, miejsce na kable. Więc tutaj pracowałam i ten blat miał oparcie. Kiedy się przeprowadziłam i zabrałam te komody, no to już tego oparcia tak jakby nie było. No i rozwiązanie znalazło się samo dosłownie pod moim blokiem na śmietniku. Taka piękna drewniana noga, a przyznawam się, że szukałam bardzo długo bo kilka miesięcy przeglądając internet, czy ktoś nie chce sprzedać um, takich tralek nie wiem jak fachowo się nazywa to, taka główna, um, duża tralka od której odchodzą te wszystkie mniejsze przyschody chodzi mi o te takie, wiecie, um, ozdobne, um, właśnie tralki przy schodach, które mm, trzymają poręcz. Nie wiem, czy Wam to dobrze wytłumaczyłam, ale tak, w kamienicach są takie przepiękne, ozdobne i czasem przy demontażach um, takie coś można gdzieś kupić i stwierdziłam, że to będzie tutaj pięknie wyglądać, ale nie znalazłam, nie znalazłam nic takiego, a takie nowe kosztują naprawdę bardzo dużo pieniędzy, więc cieszę się przyokrutnie, że to znalazłam. Wystarczyło, że to odświeżyłam, troszkę bejcy położyłam, zalekierowałam, tutaj wycięłam jeszcze takie dwa y, kółka, żeby podnieść i dopasować i oprzeć ten blad, więc wszystko się tutaj fajnie trzyma. I jestem mega szczęśliwa, że po prostu rozwiązanie znalazło się samo, i to jeszcze za darmo. Więc idealnie krzesełko zasuwam. No i tak się jasno zrobiło, prawda? Fajny jest ten kącik, teraz żałuję, że to nie ja będę przy nim pracować. Oczywiście może to być dla kogoś biuro, może to być miejsce nauki, czy właśnie toaletka. No myślę, że warto było tutaj zostawić ten kącik, skoro już te deski były tak pięknie zrobione. Dołożyłam kilka dodatków. Oczywiście, słuchajcie, to będzie mieszkanie na wynajem, więc jeżeli komuś takie dodatki nie odpowiadają, można je po prostu schować lub ja je zabiorę, bo są to moje rzeczy. Nie kupowałam tutaj nic, no, a to kupiłam, to kupiłam, bo bardzo mi się podobało. W jakim to było sklepie? Czekajcie... Nie wiem już teraz, ale to, to nie kosztowało dużo, chyba 20 zł. Taki stary na telefon, nie wiem czy to jeszcze ktoś pamięta, ja pamiętam jak najbardziej wybieranie w ten sposób numeru. Kiedyś go zakupiłam na Allegro chyba za 12 zł. Jako gadżet do moich filmów, więc stwierdziłam, że tutaj będzie fajnie wyglądać do tego krzesła. Widzicie, taki fajny klimat, nieco retro, ale też w takich trendach obecnych. To jest chopecek Chopeczek drewniany, którego kiedyś kupiłam w Action, i on był taki sosnowy, bardzo jasny, więc pokryłam go obejcą, którą używałam też do innych mebli w tym pokoju, więc też taki vintage look zdobył. Ramka stara z Ikei. Przemalowałam ją na czarno. Wydaje mi się, że fajny akcent. Włożyłam taki stary artykuł. Coś o ciuszkach. To jest etui ze starego aparatu. Aparat chyba zabiorę ze sobą. Tutaj tak wygląda. Jest przepiękny. No, i tutaj mamy poziomice, czyli waser w po Śląsku. Została też znaleziona na tych wystawkach. Odświeżyłam ją tylko delikatnie. Zasłoniłam. Tutaj szparę, która jest, więc tak mi się wydaje takie miejsce pracy. Świeca, jakieś dodatki. No i piękna lampa. Ona mi się tak podoba. Jest bardzo ym, solidna, bo jest szklana i przypomina mi takie stare klosze, właśnie babcinę. Ale z takim nowoczesnym dodatkiem. Od razu, jak ją zobaczyłam, to po prostu stwierdziłam tak, tak, to mi pasuje. jako z lampami zawsze mam problem, żeby dobrać do pomieszczeń. A tutaj, jak tylko ją zobaczyłam, to wiedziałam, że to jest to. Tym bardziej, że zobaczcie tutaj ten wzór. I tutaj tak wszystko ma takie odniesienie do innych rzeczy, innych dodatków, mebli w tym pomieszczeniu, więc no piękna jest. Znajdziecie ją na stronie Selsei. O tej stronie wam opowiem nieco więcej przy całym tym pokoju, bo tam też kupiłam meble. Bo szukałam szybkich dostaw. Teraz na wszystko trzeba bardzo długo czekać, więc szukałam strony, która ma szybkie w miarę dostawy, duży wybór, no i też dobre ceny. I znalazłam. I proszę bardzo, piękna lampka. Pięknie świeci, jeszcze Wam tutaj zaświecę. Super klimat daje wieczorem. Oczywiście, jeżeli ktoś będzie chciał ją sobie przełożyć w inne miejsce tego pokoju, to jak najbardziej przecież może, ale tutaj mi się bardzo, bardzo podoba właśnie przez to przeniesienie wzoru. No i tutaj mamy poziome, a tutaj pionowe, więc też moim zdaniem to bardzo fajnie wygląda. No i co powiecie na ten kącik, na to biurko? Mi się bardzo podoba, naprawdę, aż żałuję, że ja tutaj sobie nie będę mogła popracować. Mega przyjemnie tutaj zaraz jest okno, więc wpada takie miękkie światło i też nic nie razi. Jeżeli ktoś tutaj będzie mieć monitor, no to będzie wszystko dobrze widzieć, bo światło jest tak jakby z tyłu, troszkę z boku i nie ma z tym problemu. I tak. To wszystko. Dajcie znać, co myślicie o tej metamorfozie. No i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, nie obserwujecie, to zachęcam Was do tego serdecznie, tym bardziej, jeżeli lubicie taką tematykę lub takie retro dodatki, lub po prostu dawanie drugiego życia przedmiotom i nie tylko, więc tutaj to wszystko znajdziecie. Przejrzyjcie profil, przejrzyjcie konto i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. Żegnam się już z Wami i do zobaczenia w następnym odcinku. bye